Spójrzmy na zakres ulepszeń, które zostały wprowadzone w pakiecie SolidWorks Simulation dwa tysiące jedenaście. Pierwszym z nich, który przedstawię, jest lepsze wsparcie programu, jeśli mamy problemy z nałożeniem siatki elementów skończonych. Wymusimy przypadek, aby na widocznym modelu siatka nie powiodła się. Mamy tutaj do czynienia z elementami o różnych rozmiarach. Próbując nałożyć kompatybilną siatkę z domyślnymi ustawieniami i trybem siatki roboczej, możemy spodziewać się niepowodzenia. Jak mogą Państwo zauważyć, nie powiodło się utworzenie siatki na jednym z komponentów. W przeszłości, jeśli wystąpiła taka sytuacja, użytkownik sam musiał użyć odpowiednich narzędzi, żeby zidentyfikować, w czym tkwi problem. Teraz dostępny jest automatyczny system używający doradcy symulacji, który pomaga w zdiagnozowaniu problemu i osiągnięciu prawidłowego rozwiązania. Możemy pozostać przy tradycyjnej metodzie i próbować okiełznać problem manualnie bądź użyć trybu diagnostycznego niepowodzenia utworzenia siatki. Tryb diagnostyczny rozpozna geometrię, przy której wystąpiły problemy i pozwoli podświetlić te obszary na modelu. Moglibyśmy przykładowo spróbować zastosować niekompatybilną siatkę. Jednakże w tym przypadku zastosuję kontrolę sterowania siatki dla wybranego podzespołu. Jak mogą Państwo zauważyć, mamy tutaj nową opcję dokończenia tworzenia siatki. Polega to na utworzeniu siatki tylko dla części, gdzie jej nałożenie zakończyło się niepowodzeniem. Wszystkie inne komponenty, na które została nałożona siatka, pozostają bez zmian. Wystarczy potwierdzić, a na wybrany komponent zostanie ponownie nałożona siatka, która będzie zespolona z siatką reszty złożenia. Jest to duża oszczędność czasu przy pracy z większą liczbą komponentów, gdzie przykładowo tylko jeden bądź dwa elementy wymagają ponownego nałożenia siatki elementów skończonych. Ponowne nałożenie siatki na komponencie jest również możliwe pod menu prawego przycisku myszy, klikając komponent w drzewie symulacji. Prześledźmy kolejne usprawnienia dotyczące interfejsu SolidWorks Simulation. Dostrzegą Państwo znacznie lepszą wizualizację symboli podczas dodawania umocowań. Tak więc jeśli wybierzemy ścianę, krawędź lub wierzchołek, będzie widoczna różnica w rozmieszczeniu symboli, co pozwala łatwiej rozpoznać, do czego zastosowano umocowanie. Jeśli wybierzemy ścianę, symbole zostaną rozmieszczone na ścianie, a nie tylko na krawędziach. Jeśli zaznaczymy krawędź, symbole pojawią się tylko na krawędzi, podobnie będzie z wyborem wierzchołka. Ta sama metodyka została zastosowana do obciążeń. Jeśli zastosujemy siłę reprezentującą obciążenie zaciśniętych hamulców, zobaczą Państwo bardzo przyjemne przedstawienie graficzne zastosowanego obciążenia. Włożono sporo wysiłku, aby uczynić odpowiednie symbole bardziej intuicyjnymi i łatwiej skalowalnymi, co daje lepszą czytelność założeń symulacji.
Spójrzmy na kolejny element, któremu poświęciliśmy sporo czasu. Jest on związany z tworzeniem raportów badania Simulation. SolidWorks dwa tysiące dziesięć i wcześniej mieliśmy bardzo przystępny generator raportów, lecz nie posiadał on pewnych funkcjonalności. Tak więc dodaliśmy kilka opcji, aby raport był bardziej szczegółowy oraz kilka elementów, które mogą być dodane przez użytkownika. Zanim do nich przejdziemy, chciałbym pokazać jeszcze jedną rzecz. Jeśli chcemy wygasić wszystkie symbole badania, możemy zrobić to za pomocą jednego filtra pozwalającego przełączać widoczność symboli symulacji. Narzędzie generowania raportów i kreator tworzenia raportu zostało kompletnie zmienione pod kątem zasady działania i rejestracji wyników. Teraz możemy dodać swoje własne dostosowane obrazy, które mogliśmy dodawać również wcześniej, ale teraz jest znacznie dogodniej umieścić je w wybranej części raportu. Aktualnie możemy wybrać dokładne miejsce w raporcie, w którym mają być umieszczone. To jest bardzo elastyczne rozwiązanie, ponieważ w każdym automatycznym systemie trudno byłoby zarejestrować wszystko to, co danemu użytkownikowi jest potrzebne. Jeśli spojrzymy na okno definiowania raportu, zauważą Państwo kilka nowych sekcji, między innymi dla łączników, takie jak śruby. Raport wspiera również elementy belkowe oraz sensory. Dla tych wszystkich obiektów otrzymasz bardzo starannie przygotowane wyniki. Opublikujmy więc raport ze wcześniej wykonanego badania. Kilka chwil zajmie wyeksportowanie tych wszystkich danych. Poczekajmy więc i popatrzmy, w jaki sposób dane są przechwytywane. Każdy przechwytywany element, niezależnie czy jest to część, czy operacja, jest podświetlany. Jeśli są to właściwości materiału, dana część o tych właściwościach zostanie wyszczególniona. Nowością jest dopasowanie powiększenia do elementu. Tak więc dla takich elementów jak łączniki i kontakty między elementami SolidWorks automatycznie dokonuje dopasowania ich do rozmiaru ekranu. Jak wspomniałem, metoda automatyczna nigdy nie jest perfekcyjna dla każdego scenariusza. Tak więc możliwość dodania dostosowanych obrazów może okazać się bardzo pomocna. W trakcie tworzenia się raportu przejdźmy do już utworzonego wcześniej. Tak wygląda nowy schemat dokumentu raportu. Po prawej mamy tabelę zawartości dokumentu z podpiętymi łączami do każdej sekcji. Tak jak poprzednio mogą Państwo dodać swoje logo i nazwę firmy. Na kolejnej stronie duży obraz ogólny złożenia, a następnie wyszczególnione opisy wszystkich komponentów wraz z lokalizacją i datą utworzenia pliku. Następna część zawiera wykaz ustawień solwera, jednostek badania, a w dalszej części wykaz materiałów i ich właściwości dla poszczególnych części.
Na następnej stronie dokładne informacje na temat zastosowanych umocowań i obciążeń przedstawionych za pomocą odrębnych kolorów. Dla sekcji łączników mogą Państwo zauważyć, w jaki sposób zostało wykonane powiększenie i dopasowanie obszaru. Wyszczególniono wszystkie dane łącznika, w tym obliczony i wymagany współczynnik bezpieczeństwa dla każdego z nich. Raport zawiera również sekcję poświęconą wszystkim nadanym kontaktom, tak więc jest dość bogaty w różne informacje. Nie mogło oczywiście zabraknąć sekcji poświęconej parametrom siatki oraz wynikom. Do każdego wykresu wyników dołączona jest tabela z podsumowaniem zawierająca minimum i maksymum, maksimum badanej wielkości, co jest bardzo przydatne. Na samym końcu zamieściłem kolejny obraz dostosowany, pokazujący w powiększeniu obszary o wysokich naprężeniach. Jak już wcześniej powiedziałem, wiele pracy zostało włożone w poprawę jakości raportu badania. Jednocześnie jest on na tyle elastyczny, by móc dopasować go do swoich potrzeb. Kolejnym zakresem poprawionym w SolidWorks Simulation dwa tysiące jedenaście jest wydajność, która dotyczy każdego z nas. Rzuć, rzućmy więc okiem na to, co zostało usprawnione. W symulacjach nieliniowych pierwsze testy wykazały około dwudziestoprocentową redukcję czasu obliczeń, co w przypadku bardzo złożonych modeli nieliniowych może być bardzo istotnym skróceniem czasu badania. Zasługa po części leży w bardziej wydajnej metodzie ustawienia badania modelu, dzięki czemu liczba równań potrzebna do zaprezentowania modelu nieliniowego została zredukowana. Największym obszarem, z którego każdego użytkownik Simulation będzie korzystał, jest nakładanie siatki. W obecnym czasie prawie każdy pracuje na procesorach typu quad-core, dual-core core lub ośmioprocesorowych maszynach. Teraz będzie można czerpać korzyści z używania wielu procesorów. Skrócenie czasu nakładania siatki sięga sześćdziesięciu procent, co będzie dużą korzyścią dla osób pracujących na wielu rdzeniach. Nakładanie siatki w przypadku złożenia będzie odbywało się dla kilku komponentów jednocześnie, natomiast w środowisku jednego obiektu stopień korzyści będzie mniej zauważalny. Jednakże proces nakładania siatki i obliczenia nieliniowe są dwoma bardzo ważnymi usprawnieniami w SolidWorks dwa tysiące jedenaście.